Siemanko, Laki z tej strony i słuchajcie, zrobimy dzisiaj niespodziankę Gplayowi. Z tego powodu, że Gplay już ma za niedługo 2 miliony subskrypcji. Przyjdziemy tutaj do sklepu i kupimy mu super mega niespodziankę. Witam, dzień dobry, witam, dzień dobry, witam. Co tutaj mamy?
Dzień dobry, witamy w naszym sklepie z rzeczami youtuberów. Bardzo zapraszam do zakupów.
Rzeczami youtuberów? Ale tutaj są super rzeczy youtuberów. Jeśli poznajecie jacyś z tych youtuberów tutaj, którzy są, to normalnie napiszcie w komentarzach, jeśli znacie któryś z tych youtuberów. Nie no, super tutaj są mega rzeczy. Ja bym tylko chciał prezent dla... O, witam tu, że pani tutaj też wybiera sobie jakieś super rzeczy. No dobra, ale ja bym chciał prezent dla Gplaya. O, właśnie to, właśnie to. Proszę pana, ile ten mieczyk będzie kosztować?
Świetny wybór, panie Laki. Ten mieczyk jest niesamowity, on kosztuje 32 zł, jest naprawdę, naprawdę niczego sobie. No jeden z naszych najlepszych tutaj.
Dobra, to ja go wezmę i zobaczymy, co to jest. Co tu się wyrabia? Jocie, ile...
Chwila, a mi się ten mieczyk też podoba. Dziewczynom się ustępuje, ja tak słyszałam, proszę pana, to ja powinienem dostać ten mieczyk. Możesz mi go oddać, kolego?
Chwila, chwila, zaraz, zaraz, ja muszę kupić mojemu kumplowi na prezent, na 2 miliony. Jocie, ej, widzowie, zobaczcie, co to dodało. Jocie, przecież ten mieczyk normalnie dodaje tyle efektów, że ja nie wierzę, zobaczcie, jak ja szybko biegam. Jocie, i to normalnie miecz Gplaya jest, jaki on jest wielki, ogromny. Gplay będzie tak zachwycony, jak mu dam taki prezent. Jesteście ciekawi jego reakcji, jak on zareaguje na taki super mega prezent, to oglądajcie do samego końca. Jeśli chcecie, żebym kupił tą super mega rzecz dla Gplaya w niespodziance, to kliknijcie teraz łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, zmieńcie z czerwonego przycisku na szary. To do dzieła, klikajcie. Czy tak ile on będzie kosztować, taki właśnie...
No tak, tak jak mówiłem, tutaj będzie 32 dwie sztabki złota i jest pana. Ogólnie to jest naprawdę
To dzięki wielkie, to do widzenia.
świetny zakup. No, do widzenia, do widzenia.
Przecież to wszystko, wiecie, że to Ender Dragona na jednego hita normalnie wygrywa się gry na jednego hita z tym mieczykiem. Jaki ja jestem szybki, widzicie to? Ja to przygotowałem specjalnie dla niego taki prezent, zobaczcie. Opakunek dla prezentu i właśnie w tym prezencie schowamy mu ten właśnie mieczyk. Dobra, okej, jak schowamy tutaj ten mieczyk. I tak on wygląda z bliska, zobaczcie, jaki to jest super mega prezent. Dobra, pakujemy prezent, wstążeczka, jest wszystko gotowe. Dlatego teraz, Gplay, jesteś może w domu, mam dla ciebie super prezent, będziesz tak zadowolony.
Dobra.
Ej, a to kto?
Wezmę sobie teraz to mi się też przyda. Idziemy teraz do domu Gplay, on ma tyle fantów, że naprawdę będzie w czym wybierać.
Przecież... Ej, przecież to nie Gplay.
Dobra.
Ej, chwila. Gplay, jesteś może w domu, jesteś może tam u góry, ktoś tutaj szpera w twoim domu.
Okej.
Ej, halo!
Kuchnię sobie wezmę.
Przecież ty nie jesteś...
Normalnie kuchnia będzie moja.
Ej, przecież ty nie jesteś G-Playem. Czemu ty to wszystko bierzesz?
Jeszcze to. Ej, czego chcesz ode mnie? Weź mi daj spokój, ja tylko tutaj sobie biorę to jeszcze i ja uciekam, siemanko.
Ty, a poczekaj.
Ha, zamknąłem ci drzwi przed nosem, ale jesteś słaby.
Ej, ale oddawaj te rzeczy. Oddawaj te rzeczy.
U, a co to za prezent? Ale fajny prezent, ty. O, jaki mieczyk, dobra, przyda mi się taki, siema.
Ej!
Fajny mieczyk, dzięki.
Dobra, o to jeszcze wezmę, szlaban.
Przecież to jest... Ej, stój, stój, to jest prezent, to jest prezent, to jest prezent!
Już mnie tu nie ma.
No nie, jego nie mogę schwytać.
Siemano.
O, dobra, do tego domu poszedł, to na pewno może go jakoś zobaczę. Ej, słuchajcie, on prezent dla G-Playa normalnie. Ja tak się starałem, żeby coś fajnego znaleźć, a teraz tego prezentu nie ma, no nie. <laughs> Co ja teraz zrobię? Prezentu nie ma, Gplay nie będzie mógł uczcić swoich normalnie mega, mega świąt. Ja cię, ej widzowie, przecież to był prezent i prezentu nie ma. O nie, Gplay teraz idzie, co ja mu teraz wytłumaczę, jak ja mu powiem? Co ja mu...
Dobra, idę do domku, jak ładna dzisiaj pogoda, może coś fajnego bym sobie porobił. I chwila, a gdzie są moje te w ogóle tutaj piłkarzyki? Ej, Laki, zabrałeś moje piłkarzyki, tutaj kwiatki stały, co jest grane?
Ej, Gplay, słuchaj, stało się taka sytuacja dziwna. W prezencie miałem dla ciebie prezent niespodzianka przyszykowany. No i tutaj zapakowałem prezent, słuchaj, taki mega miecz, który normalnie dodaje tyle efektów, szybkość, wszystko, moc i w ogóle, ale tutaj był u ciebie jakiś koleś i normalnie zabierał sobie rzeczy.
Jaki? Tak? Ja nie mogę, no ale ja cię kręcę, stary, w ogóle, co jest grane? Ja mam ogólnie monitoring, przecież zaraz mogę namierzyć i go znajdziemy w razie co.
O, no dobra, no to pokaż, jak to wyglądało na monitoringu. Sprawdzimy to. Oglądajmy sobie razem.
Jak ja w ogóle... No dobra, mam tutaj taki monitorek. Ja tu, słuchaj, sobie odpalam. Chcesz zobaczyć, czy ja mam sprawdzić tutaj? Okej.
Tak, sprawdź, oglądamy, no.
Ty, to jest chyba Huggy Wuggy, słuchaj. Z twarzy normalnie przebrany Huggy Wuggy. Jakby Huggy Wuggy wziął sobie normalnie jakiś, wiesz co, jakieś po prostu przebranie i tu, dobra, chodź idziemy.
No dobra, a wiesz normalnie, gdzie on mieszka? Wiesz, gdzie on jest? Bo on ma taką rzecz super YouTube'ową Gplaya.
Serio? Ja nie mogę, moją G-playowską rzecz i słuchaj, to miał być prezent dla mnie, to musimy koniecznie to odzyskać, słuchaj, ja wiem w ogóle, gdzie Huggy Wuggy mieszka, on jest moim sąsiadem tak naprawdę, stary, byś się nie spodziewał.
Serio?
Dawaj, pojedziemy samochodem.
Sąsiadem, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Okej, podjedziemy. Tylko gdzie to jest? Musimy jakiś też plan ustalić, jak to zrobić po cichutku, żeby nikt się nie zorientował, że tam wchodzimy.
Dobra, słuchaj, wiesz co, ja jak już kiedyś go przyłapałem, on mi normalnie grządki z ogródka, wiesz co, kradł, a teraz wygląda na to, że...
Tutaj sąsiad dom w dom normalnie, przecież to jest sąsiad dom w dom, dobra, czyli tutaj jest, to może się jakoś rozejdziemy, sprawdzimy, czy go nie ma w domu. O, otwarte drzwi widzę.
Ty, czekaj, Laki, chyba niedawno był, zobacz, jakie on ma w ogóle tutaj pancerne drzwi do domu, żeby nikt nie mógł do niego wejść. Widzisz, one są otwarte, także mamy teraz szansę. Możliwe, że go teraz przyłapiemy, jak wypakowuje te rzeczy. Chodź, idziemy zobaczyć w ogóle, może gdzieś tutaj go znajdziemy, co?
Halo?
Halo, czy ktoś tutaj...
Hagiwagi, jesteś tu?
Ej,
Przyłapaliśmy cię. Ej,
tutaj jest dziecko, halo, mamy wszystko, mamy nagrania i wszystko. O, co tu jest napisane? Dla bezpieczeństwa wszystkie rzeczy odkładam do banku. O nie, czyli on nie będzie miał tutaj tej rzeczy, którą ja szukam, którą miałem dla ciebie w niespodziance. O ja cię, GPlay.
idę na górę, go poszukam. Może, słuchaj, tutaj coś znajdę.
Dobra, idź na górę, go poszukaj, a ja tutaj zobaczę, czy będziemy musieli iść do banku i zobaczyć całe to przedstawienie, które będzie.
Wow, witaj tu Hagi Wagi, co robisz w moim domu?
Ej!
Wynoś się natychmiast, żebym cię tu nie widział. Już twojego kolegę schwytałem, w moją pułapkę się załadował i już słuchaj, go nie odzyskasz.
Ej, GPlay! Gdzie jest GPlay? Właśnie, przecież GPlay był u góry u ciebie, a tutaj nagle go nie ma?
Wiesz co? Lepiej do mnie nie podchodź, bo teraz mam mega kozacki mieczyk, słuchaj. Resztę rzeczy, słuchaj, schowałem w banku. Tak naprawdę, wiesz co, wszystko jest już schowane, zaraz schowam jeszcze ten mieczyk, a twój kolega normalnie jest schwytany w pułapkę i tak naprawdę...
Tam u góry jest na pewno i GPlay! Zaraz po ciebie przyjdę, ziomeczku, nie obawiaj się. O, ty! Słuchajcie, cały dzień normalnie stoję tutaj na oknie i obserwuję, ponieważ wszedł tutaj Hagi Wagi. Wszedł z tym mieczem i nie wiem, kiedy on wyjdzie. Słuchajcie, to jest bank, najbardziej strzeżony, najlepsze zabezpieczenia. Zobaczcie tylko to. I on w tym momencie chyba odkłada tą niespodziankę, którą ja mam. O, wyszedł właśnie. Zobaczcie, wyszedł.
No i super, sprawa załatwiona, panowie, jesteście najlepsi. W mojej tajnej skryjówce schowałem wszystkie najbardziej wartościowe rzeczy i nikt nie ma tego dostępu, bo tylko ja mam kartę, dzięki której tak naprawdę mogę zrobić co tylko chcę, mogę mieć dostęp do wszystkiego.
Ja cię... Słyszeliście? Dobra, idziemy tam, normalnie idziemy do banku i zobaczymy, gdzie jest ten miecz.
Idę do tajnej bazy.
Przecież teraz jest wszystko na tacy podane, ponieważ my sobie tu wchodzimy. Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj przed chwilą był taki pan Hagi Wagi, taki zielony.
Dzień dobry, witamy.
Czy tutaj można gdzieś on, gdzie on wchodził?
Pan tutaj ma w rogu swój tajny skarbiec, nikt tam nie może wchodzić. On ma i tak tylko kartę dostępu, także pan nie wejdzie tam.
W rogu? A, karty dostępu potrzeba. O, tam coś widzę. Tam widzę, ja cię, on tam w tym schowku jest wszystko. Czyli tutaj karty potrzebuję. Dobra, teraz tylko, dobra, to dzięki za informację, panowie z banku, to życzę miłej pracy. Dobra, słuchajcie, wszystko informacje dowiedziałem się. Teraz muszę pójść za Hagi Wagim. Wow, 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 w złą stronę poszedłem. Co? Gdzie on idzie? Przecież on ma tam kartę, którą musimy odzyskać. I co? On ma tyle aż diamentów? To pewnie na pewno od kogoś sobie pożyczył. Halo? Dobra, powolutku.
Krówki, krówki, normalnie. Dzisiaj jest nasz szczęśliwy dzień. Będziemy mieli tyle pieniędzy, jak sprzedamy niedługo ten mieczyk, on jest warty normalnie miliony. Teraz tylko musimy bezpiecznie schować dziś kartę w naszym domku. Okej, także wchodzimy.
Właśnie, gdzie on kartę schowa? Gdzie on kartę schowa? Jeśli będziemy wiedzieć, gdzie on kartę schowa, to będziemy mieć wgląd do tej rzeczy G-Playa. O, tutaj jest, dobra.
Dobra, karta schowana, idziemy teraz tu jeszcze, sprawdzimy, wszystko jest schowane. Najszczęśliwszy dzień w moim życiu, słuchajcie, dawno takiego szczęśliwego dnia nie miałem.
Jest! Udało się! Jest, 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 jest!
Chyba się zdrzemnę teraz.
Hagi Wagi, Hagi Wagi! Zdobyłem twoją kartę! He, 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 he. Ej, gdzie on jest?
Jeszcze wyżej wszedł? Ha, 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 ha! Mam twoją kartę, Hagi Wagi, zobacz tylko to!
Ej, co jest grane? Co ty tutaj kombinujesz? Ej, co ty w ogóle? Ej, masz mi natychmiast oddać tą kartę. Skąd ty w ogóle tu wiedziałeś, że ja tą kartę mam, co?
Idę ją wziąć sobie normalnie rzeczy z tego. Poczekajcie, patrzcie, mam tutaj niespodziankę, okej? Tutaj, jak wejdziesz na to, dam ci kartę.
To jest... Ej, co jest grane w ogóle, ty cwaniaku jeden? Chcesz mnie wyrolować? Hagiego Łagiego? Tak naprawdę zaraz się, słuchaj, zamienię normalnie w swoją lepszą wersję i ci pokażę. Wiesz, co ja potrafię?
Tak, lepszą wersję ty Hagi Wagi. Ty na pewno masz lepszą wersję? Ty, poczekajcie, bo jak on się zmieni, to może normalnie ty... Co?
I co ty na to?
Czyli to ty naprawdę byłeś?
Wypuszczaj mnie, bo teraz jestem 5 razy silniejszy. Oddawaj moją kartę.
Zobacz, co ja mam! Ja mam dostęp do rzeczy youtubera, tajemniczej rzeczy G-Playa, o której ty nie będziesz wiedział. Gdzie jest mój kolega właśnie G-Play?
A ja mam twojego kolegę, a nie powiem ci, dam na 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 na.
Mów mi! Czy on jest w tamtym domu u ciebie, którym u ciebie byliśmy? Ja biegnę tam zobaczyć, ale na początku
Jasne, że nie.
później idziemy do G-Playa, dajemy mu ten prezent, no i w końcu się uda na 2 miliony, będzie zadowolony, dobra? Tutaj wchodzimy. Aha, dobra. Jest! Ja cię! Tylko to właśnie to, szukaliśmy tego cały czas! Szukaliśmy tego cały czas i jest! Mamy to w ręce! I znów to, zobaczcie! Tyle w ogóle, tyle serduszek normalnie w ekwipunku. Zobaczmy to! Wow! Health boost i w ogóle jakieś doładowania, że życie mi się cały czas będzie uleczało. Ja cię, dobra, całe szczęście, że wszystko się udało pozytywnie. Tylko jak teraz trafić do bazy Hagiego Łagiego? Dobra, podejdę do niego bliżej. Jocie! I znów to samo, te same... Jaki wysoki skok też mam przez tą rzecz G-Playa, ale super. Wiecie co, no nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Czy na początku trzeba znaleźć Hagiego Łagiego, a dopiero później znaleźć kumpla naszego.
Laki, gdzie jesteś, ziomeczku?
Gdzie jesteś? Ty mnie o to pytasz, ja właśnie miałem o to samo pytanie do ciebie. G-Play, słyszę twój głos, ale nie wiem, gdzie jesteś. Może to przez ten, może to przez tą rzecz mamy z tobą kontakt.
Jestem między swoim domem, słuchaj, a tym. Jestem między swoim domem a domem Hagiego Łagiego. Gdzie ty jesteś? Słyszę ciebie.
Ty, ale dziwne. Czyli my mamy normalnie kontakt między sobą, że ten... O, widzę cię, patrz do góry, patrz do góry, bum! I uwaga.
O, siema, ziomeczku. Ty, jak ty tak wysoko skaczesz? To jest niemożliwe, Laki. To jest, słuchaj, załamanie normalnie praw fizyki przecież.
Ej, słuchaj, zobacz tylko to, trzymaj, mam dla ciebie prezent, musisz odpakować ten prezent tak jak miałem to wszystko zrobić. Musisz odpakować ten prezent i wziąć go z Tutaj jest odłożony, dawaj, odpakowuj prezent przy wszystkich, to jest prezent na 2 miliony, za niedługo wbijesz 2 miliony, myślę, że to jest chwila, moment, ale ja już ci dla ciebie prezent przyszykowałem, no proszę.
To czekaj, czekaj, bo nie zamknąłeś tego prezentu, Laki. Ja nie mogę, ale wielka Niespodzianka, no tego się nie spodziewałem. Słuchaj, w ogóle nie ciekawiło cię, jakim cudem się wydostałem w ogóle z opresji Lakiego Łagiego? Wiesz co, on mnie tam zamknął na górze.
No właśnie, jak to zrobiłeś? Bo na początku byłeś tutaj u góry, tak? To może, nie wiem, może Gplayka ci pomogła?
Stary, ja się z nim normalnie dogadałem.
Kto ci pomógł?
On mi, wiesz co, dał parę diamentów i po prostu ja mu powiedziałem parę sekretów swoich, gdzie ma, wiesz co, szukać diaksów, jak zdobywać, wiesz co, jak najwięcej po prostu bloków diamentowych w Minecrafcie i mnie wypuścił, normalnie zbajerowałem go.
No ale jak to niby? Przecież ja go wcześniej tam też jakby zatrzymałem i on nie mógł normalnie się poruszać. To dziwne, ale dobra, odpakuj najpierw prezent i zobaczymy, czy będziesz zadowolony.
Dobra, odpakujemy, słuchaj, na początku tą ściankę całą.
I uwaga, tym, widzisz ten mieczyk dobry?
Ja cię, jaki mieczyk! Laki, ja nie mogę. Normalnie przecież to jest idealny mieczyk dla mnie. Przecież to stary pasuje jak ulał. I ja cię kręcę. Jak mi do twarzy? Słuchaj, może mi zdjęcie zrobisz jakieś? Co ty na to?
No pewno, już zrobiłem, nawet dwa. Ja cię, ale super wyglądasz.
O!
Ty,
Laki, ale ja w ogóle nie mam kontroli. Jak ja teraz szybko potrafię biegać. Jak ja jestem Sonic X normalnie, taki szybki, patrz. Boom! I nie złapiesz mnie. Bawimy się w berka?
ja cię, ale jak ci się podoba ten prezent, co? Super, nie?
Stary, najlepszy prezent, jaki mogłem dostać, aczkolwiek jeszcze, wiesz co, tych 2 milionów subów nie wbiłem jeszcze trochę, wiesz co, mi brakuje, ale dziękuję ci, słuchaj, bardzo, bardzo, wiesz co, doceniam twoje starania i tak naprawdę dziękuję ci, mieczyk jest mega kozacki, mega mi się podoba, idę go wypróbować na jakichś zombiaczkach teraz, wiesz?
No i super! Widzicie, widzowie, jest zadowolony GPLAY i o to właśnie chodziło nam. Dlatego dziękujemy za oglądanie i pa pa!